Witam Państwa w środę dziesiątego czerwca. Na pewno bardzo ciekawie kształtuje się w tej chwili sytuacja techniczna na analizowanych walorach, czyli indeksach i <clears throat> również czerwcowej serii kontraktów. Dla przypomnienia WIG dwadzieścia w skali tygodniowej. Za chwilę powrócę na wykres w skali dziennej, bo tutaj chcę tylko przypomnieć, że wydarzenia rozgrywają się po przełamaniu <clears throat> przepraszam, strefy tysiąc siedemset siedemdziesiąt trzy osiemdziesiąt cztery w rejonie pojedynczego zniesienia pięćdziesiąt procent tej właśnie oto zaznaczonej tutaj czerwoną, przerywaną linią podfali spadkowej. A to jest także rejon, gdzie z kolei koncentrują się projekcje eksponowanej przeze mnie w poniedziałek formacji A, B, C, D. No, na pewno filarem tej strefy jest wspomniane zniesienie pięćdziesiąt procent na wykresie dziennym, to jest właśnie ta podfala, ta silna przecena. Dochodzi nam tutaj jeszcze ta linia niebieska. No i to, co widać, możemy się zorientować obserwując wykres, to no, fakt, że węzeł pełni nieprzypadkową rolę, jest respektowany, no ale z drugiej strony no, nie odnotowujemy póki co jakiejś silnej presji podażowej, jakichś działań mm, mających na celu odwrócenie tej bardzo stabilnej, trzeba to obiektywnie przyznać, tendencji wzrostowej. Tak jak sugerowałem ostatnio, no, pierwszym sygnałem wskazującym, czy też pomału przechylającym szalę zwycięstwa na korzyść podaży byłoby, byłoby wybicie tysiąc siedemset sześćdziesiąt do tysiąc siedemset sześćdziesiąt pięć. To jest według mnie takie y, najbliższe, ale w miarę wiarygodne wsparcie, choć już domknięcie widocznej tutaj luki hossy wskazywałoby na możliwość rozwinięcia się korekty. Na razie jest to wariant hipotetyczny, bo jednak rozbudowuje się tutaj w rejonie trzydzieści pięć czterdzieści dziewięć ruch boczny. No więc też na tym etapie trudno mówić o ich jednoznacznych, konkretnych sygnałach słabości. Pokonanie tej strefy, o czym też już wspominałem, wiązałoby się z negacją układu A B C D, no i w efekcie mogłoby doprowadzić do konfrontacji tu w rejonie tysiąc dziewięćset siedemdziesiąt cztery, czyli zniesienia sześćdziesiąt jeden osiem tej właśnie bazowej fali spadkowej. Tak to wygląda, jeśli chodzi o WIG dwadzieścia. Na kontraktach z kolei ważną rolę odgrywa przedział tysiąc osiemset pięćdziesiąt siedem do tysiąc osiemset sześćdziesiąt dwa. Dla mnie trochę nieoczekiwanie, bo w sensie konstrukcyjnym, czy, tej, czy też takiej metodologii tworzenia tych węzłów to nie jest najwyższa półka, co do tego Według mnie nie ma wątpliwości. No niemniej jednak kilka zniesień zewnętrznych plus ta górna linia kanału w kolorze niebieskim, no to sprawia, że utworzył się klaster, z pokonaniem którego obóz byków ma wyraźne problemy. No z drugiej strony powraca ta kwestia, o której mówiłem, jeśli chodzi o, o WIG dwadzieścia, tutaj to jest jeszcze lepiej widoczne, bo widzimy na przykład, że ważną rolę też odgrywa za pierwsza, tak zwana pierwsza zapora popytowa, pierwsze wsparcie FIBO tysiąc osiemset jedenaście tysiąc osiemset osiemnaście utworzone na bazie czternaście i sześć właśnie tej ostatniej podfali wzrostowej. Więc nie możemy póki co mówić o jakiejś determinacji sprzedających. Z drugiej strony możemy wprowadzić wątek dotyczący układu A, B, C, D i linii szyi klasycznej formacji głowy z ramionami. Jest to zatem no, takie charakterystyczne wsparcie, takie wielowymiarowe, bo wywodzące się z technik FIBO, ale także z klasycznej analizy. No, za tym przemawia właśnie ta linia szyi, ale również ta linia zielona W L T, która powstała jako równoległa do tej wcześniejszej linii, bardzo wiarygodnej, wręcz książkowej. Ona tam jeszcze wcześniej też odgrywała ważną rolę, więc została utworzona linia równoległa, która no teraz też w jakimś stopniu jest respektowana. Zmierzam do tego, że wybicie tysiąc osiemset jedenaście osiemnaście w tym ujęciu intradayowym byłoby takim argumentem przemawiającym za możliwością rozwinięcia się spadku. Wtedy brałbym poważnie pod uwagę test węzła tysiąc siedemset sześćdziesiąt pięć siedemdziesiąt pięć. O tym pisałem w komentarzach. No natomiast na razie węzeł tysiąc osiemset jedenaście osiemnaście jest respektowany, pełni nieprzypadkową rolę, ale osobiście poczekałbym z takim sygnałem kontynuacji ruchu wzrostowego do momentu przełamania tysiąc osiemset pięćdziesiąt siedem tysiąc osiemset sześćdziesiąt dwa. To znaczy takie wybicie uznałbym za relatywnie silny sygnał zapowiadający możliwość przetestowania na przykład tysiąc dziewięćset jedenaście tysiąc dziewięćset dwadzieścia dwa, czyli tego węzła, którym posiłkuję się na wykresie skali dziennej w, w swoich codziennych tych komentarzach porannych. Więc to jest na pewno konieczny warunek do tego, by kontrakty właśnie zaczęły podążać w kierunku bazowego, w tej chwili średnioterminowego węzła tysiąc dziewięćset jedenaście dwadzieścia dwa. Więc na razie dość stabilna sytuacja, obrona węzła tysiąc osiemset jedenaście osiemnaście, no ale z drugiej strony problemy, ewidentne problemy z pokonaniem tysiąc osiemset pięćdziesiąt siedem sześćdziesiąt dwa, więc aktywność popytu na wsparciu i aktywność podaży w rejonie tej bariery cenowej, w efekcie czego mamy rozwijający się układ boczny, który trochę zaczyna nam przypominać formację głowy z ramionami, tak to krótko można podsumować.
Indeks DAX, no trochę niepokojąca sytuacja, chociaż jeszcze też bez konkretnych negatywnych wskazań, ale zmierzam tutaj do tego, że po wybiciu dwanaście czterysta osiemdziesiąt pięć, dwanaście sześćset dziesięć, czyli klastra podażowego wytyczonego na bazie projekcji układu A B C D z taką zależnością zero siedem osiem sześć A B równa się C D i przede wszystkim zniesieniem siedemdziesiąt osiem i sześć tej bazowej fali spadkowej, no rynek wszedł też w fazę trendu bocznego, ale ostatnio jednak podaż zaczyna no, tutaj inicjować coraz bardziej otwarte działania. Na razie strefa dwanaście czterysta osiemdziesiąt pięć, dwanaście sześćset dziesięć pełni rolę wsparcia, ale powrót indeksu, uwzględniając tutaj na przykład piątkowe zamknięcie, byłby ostrzeżeniem według mnie przed możliwością uaktywnienia się podaży i w takim przypadku na pewno obserwowałbym też znany nam już zakres cenowy dwanaście sto dziewięćdziesiąt osiem, dwanaście dwieście trzydzieści dwa, czyli strefę utworzoną w oparciu o czternaście i sześć, to pokazuję dokładnie tutaj czternaście i sześć i dwadzieścia trzy i sześć tej właśnie podfali, ostatniej podfali wzrostowej. Tak jak w poniedziałek sugerowałem, dla mnie to jest wiarygodne wsparcie i utrata takiego wsparcia w kontekście naruszenia dwanaście czterysta osiemdziesiąt pięć, dwanaście sześćset dziesięć, no wpisywałaby się raczej w taką spadkową narrację. Byłby to argument przemawiający za opcją rozwinięcia się również korekty, spadkowej korekty technicznej. Na razie no, negatywnym czynnikiem jest ten wzrost obserwowany w tej chwili po wybiciu dość ważnego oporu, wzrost aktywności podaży, ale z drugiej strony na razie właśnie ten analizowany węzeł pełni w tej chwili zgodnie z zasadą zmiany biegunów rolę takiego lokalnego wsparcia. S and P, no na pewno wydarzeniem będzie dzisiejsze posiedzenie Fed, to tak abstrahując trochę od analizy technicznej, no i przede wszystkim przekaz, jaki popłynie dla inwestorów. I no wydaje się, że jakiekolwiek zawahanie w kontekście implementacji różnych procesów wspomagających ożywienie gospodarcze no może być potraktowane bardzo negatywnie. Inwestorzy będą tutaj wyczuleni dosłownie na każde słowo, każde sformułowanie, a jeśli chodzi o S and P, no to znaleźliśmy się naprawdę w charakterystycznym, bardzo ciekawym rejonie, węźle podażowym, który dodatkowo jest respektowany i chodzi mi tutaj o znany przedział trzy tysiące dwieście trzydzieści siedem do trzy tysiące dwieście pięćdziesiąt sześć. Przypomnę, projekcji układu A B C D, ale przede wszystkim zniesienie osiemdziesiąt osiem i sześć tej bazowej fali spadkowej. No jest oczywiście w sensie technicznym jakieś zagrożenie, argument przemawiający za możliwością rozwinięcia się korekty. No, tym zagrożeniem jest dotarcie indeksu do naprawdę ważnego, transparentnego oporu technicznego, co samo, samo w sobie nie generuje nam jeszcze sygnału sprzedaży czy negatywnego wskazania, ale jest takim wstępnym ostrzeżeniem. No i tutaj powracam do też eksponowanego już przeze mnie wątku, a mianowicie strefa trzy tysiące sto trzydzieści sześć do trzy tysiące sto czterdzieści dwa ma prawo teraz pełnić rolę wsparcia technicznego, więc utrata takiej strefy, domknięcie tej luki, dokładnie mówiłem o tym w poniedziałek, w kontekście punktu zwrotnego, jaki by ukształtował się wówczas tu w przedziale trzy tysiące dwieście trzydzieści siedem pięćdziesiąt sześć, byłaby już sygnałem technicznym, przynajmniej w tym ujęciu krótkoterminowym, zapowiadającym możliwość rozwinięcia się korekty. No i tutaj ważna, chyba nowa kwestia, chociaż stara strefa trzy tysiące czterdzieści do trzy tysiące pięćdziesiąt pięć, o niej mówiłem w poniedziałek, no ale łatwo sprawdzić, że oprócz dwóch kluczowych zniesień, osiemnaście i sześć i trzydzieści osiem i dwa, naprawdę ważnych, mamy też przykład symetrii, czyli gdyby rzeczywiście wykrystalizował się tak silny, tak silny ruch spadkowy, ruch korekcyjny, to długość tego odcinka była identyczna jak tej poprzedniej korekty spadkowej. Więc ta projekcja jeden do jednego dokładnie nam wzmacnia węzeł trzy tysiące czterdzieści pięćdziesiąt pięć, sprawiając, że jest to jeszcze bardziej wiarygodne wsparcie. I z punktu widzenia techniki, no, można było sobie wyobrazić taką opcję z rozwinięciem się ruchu spadkowego, testu tej strefy i silnej reakcji popytowej. To nie, nie zaburzyłoby nam obrazu technicznego, ale wybicie takiej strefy, przełamanie tak ciekawie zbudowanej zapory popytowej FIBO byłoby już jednoznacznym sygnałem odwrotu, przynajmniej w tym ujęciu krótkoterminowym. Spokojnie do gry mógłby wtedy powrócić obszar dwa tysiące dziewięćset trzydzieści cztery czterdzieści pięć. No dość mocno oddaliliśmy się od bieżących wydarzeń, bo to jednak popyt kreuje te wydarzenia. Wiemy na razie z wykresu tylko tyle, że jest respektowany przedział trzy tysiące dwieście trzydzieści siedem pięćdziesiąt sześć. Wiemy też, że można spodziewać się dzisiaj wzrostu zmienności za oceanem. W, w moim odczuciu wybicie tej strefy, trwałe przełamanie, to tak jak mówiłem w poniedziałek, no duże, duże prawdopodobieństwo powrotu indeksu w okolice ostatniego maksimum. Natomiast na pewno obserwowałbym teraz indeks również w kontekście trzy tysiące sto trzydzieści sześć czterdzieści dwa, bo negacja tej strefy mogłaby stać się bodźcem zachęcającym podaż do ponowienia ataku. Na razie tyle z mojej strony. Bardzo dziękuję.